Dobra, chyba na razie sobie tego nie będziemy robić. I teraz tak, H, czyli bezwzględny, Ksenon bezwzględny, jaki bezwzględny. Hmm. Obecnie mi się wydaje, że to chyba powinno, to powinno starczyć. Jednocześnie powinienem szukać jakichś e, misji dodatkowych.
Entering second contact.
E, mam bardzo, bardzo dużo. Co mi to mam? Wyszukiwań systemu zniszcz stację K. E, Antigone.
Count on you.
Dobra, czyli wiemy, że tutaj jest ich ul w Antigone. Mm.
Turret component factory.
Gdzieś, dobra.
Docking aborted.
I teraz tak, my sobie ze spokojem zeskanujemy parę rzeczy. Widzę, że już inaczej się lata, jeśli chodzi o e, dwójkę. Chyba na M jeden mi się bardziej latało, jeśli o to chodzi. Dobra, abstrahując, tutaj już jest. Nie ma z tym problemu i przepisz. Czyli tu już jest dziewięć. Tak damy dziesięć, dychę, dychę. Tu piątkę i zaczniemy sobie robić mm, ze spokojem. A w sumie już powinno mnie stać na następny statek. Mm, górników gazowych. Dobra, trzysta. I można, można, dobra. Robimy następny statek. <clears throat> No, coraz więcej kasy tutaj zbieramy, więc nie ma z tym problemu. E, to jest tak, gdzie to teraz to było? To było zniszcz statek, dzieła. Dobra, to było tu.
Short range transporter eight.
O Jezu! To tak szybko padło?
L.
Ksenon! O Jezu, tutaj Ksenon się pojawił.
Turret component factory.
Eee, w sumie mógłbym spróbować podlecieć i spróbować go zniukować. Dobra, to zrobimy tak. Zapiszemy sobie, żeby nie było. Zastąp. Zapisujemy rozgrywkę. Jest już statek Xeno. Chcę po prostu zobaczyć, mm, czy damy radę go trochę wyłączyć z rozgrywki.
L.
Samemu oczywiście nie dam rady, ale to nie jest tak, że yy, on jest tak silny jak Wanilii. Troszeczkę Wanilii jest troszeczkę za O P. To niektóre statki też będą. Dobra, spróbujmy.
Danger.
O Jezu. Dobra. Staramy się uciec. Mm. To nie jest tak, że, <laughs> że nie obrywamy. Obrywamy dość mocno. Dobra, muszę jak najdalej od niego odlecieć.
Mercury. Sentinel.
Myślę, gdybyśmy mieli tak statek yy, fregatę albo yy, typu yy, niszczyciela, byśmy spróbowali go wysolować. Yy, wiem, że od góry łatwo idzie po prostu wlecić i go zniukować.
Current component factor.
Ksenosy są troszeczkę głupie w niektórych momentach. Transportowiec, no nie da rady. Chociaż gdyby to było jeszcze więcej tak tych statków, to może byśmy dali radę. Dobra, tu już mamy dychę. Dobra, tu jakiś mamy mniejszy.
Autopilot. Engaged.
Kurde, spierniczył. Dobra, nie ma sensu.
Autopilot. Disengaged.
Chociaż tu jest jakiś. Kurde, ta, <clears throat> te latanie mm, z tymi silnikami jest trochę tu wkurwiające. Dobra, zastraszenie.
Autopilot. Engaged.
Dobra.
M.
Kurde, spierniczył, dobra.
Autopilot.
Nie zdążyłem go przechwycić. Mój błąd. Dobra. Nic tutaj nie zrobimy. I tu mamy...
L.
E, ja tu chyba będę musiał spierniczać, bo ten statek leci tutaj dla mnie. Dobra, widzę, że prawdopodobnie będą go atakować. O, pancernik. Dobra. Mm, to zrobimy sobie tak. Dołączymy się do walki i spróbujemy po prostu powalczyć. Dobra, on pancernika nie powinien tak rozwalić szybko. Nie, on popada trochę. Uuu.
Hull damage.
Dobra, chyba to był błąd.
Hull.
Dobra, <laughs> nie, nie wiedziałem, że może właśnie to tak być. O, masakra. Dobra, wiecie co? Straciliśmy dość dobry statek. Poczekajcie, bo tu teraz było second contact. Dobra, to było to. Nie chcę po prostu stracić na początku statku. No widzę. <laughs> No właśnie zauważyłem, że no z niszczycielem sobie nie poradzimy. Bo jak dostaniemy pełną salwę, to jest masakra. Ale, ale widzę, że oni sami, kurde, nie są tak zasili. Statki Xenosy zostały zmienione. Um, i ta broń. Nie mają takiej zjebanej broni, jak to mieli, że na pięć sześć strzałów, kurde, niszczyciela rozwalili, a na strzała brali myśliwce. Widzę, że tutaj jest troszeczkę inaczej. No dobra. E, podejdźmy do tego jeszcze raz. O.
Turret on
Dobra. Ym, tutaj zeskanowaliśmy. Dobra, straciliśmy jakieś e, dwie trzy minuty, więc e, takiej tragedii nie ma.
short range transporter A.
Dobra, nawet dostałem jakieś osiągnięcie, bardzo rzadkie, nie wiem za co. Zniszcz statek jednym strzałem, włączając go ze z gry. Dobra, cztery procent tylko graczy udało się osiągnąć te osiągnięcie.
Civil mass transporter B.
Dobra.
Mass tra mass tra civilian ship A.
Dobra, będę musiał troszeczkę te M jeden chyba sobie zrobię z powrotem, bo chyba najlepiej mi się latało.
Mass station secure. Highway short range short range short range short range transporter A. Docking granted.
Dobra, na razie to ja nie chcę dokować. Dobra, jak wykonamy to zadanie, polecę i yy, poprzerabiam. Bo naprawdę bardzo ciężko się tutaj tym lata. Dobra, wiertło. Dziesiątka, ze spokojem.
Docking aborted.
Dobra, jest.
Tour short range transporter A.
Kurde, jednym strzałem.
Turret component factory. Civilian ship A. Short range civilian tour A.
Kurde, nawet... Nawet nie mogę yy, dobrze przeładować. Mam nadzieję, że we mnie nie nawala.
B.
Dobra.
Container
Dobra, zbierzmy kontener i...
T.
No kurde, on jest za szybki, to i tak go nie,
Turret component factory.
nie złapię.
Argon defense platform.
Dobra, i tu powinniśmy mieć...
Tour bus.
Kurde, nie udało mi się. Dobra, udało nam się, udało. Dobra. Więc teraz tak, czy mamy jakieś tu jeszcze jakąś misję? Nie mamy, dobra. Second point. Eee, spróbujmy się tutaj teraz zupdate'ować.
Engage.
Muszę pozmieniać tam parę rzeczy. Dobra, tu mamy pięćset. Czy my możemy następnego górnika zrobić? Można, brakuje tylko jednego części kadłuba, więc tragedii nie ma.
Za chwilę sojusznie się powinien <clears throat> powinno tutaj poogarniać.
Entering system. Target prime.
Dobra, czy my mamy tutaj ksenosów? Mamy. O, dostaliśmy pięćset kredytów, bardzo dużo. Może na mleko starczy. Tu, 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 tu. Nikt nie mówi, że będzie łatwo. Nie, ja muszę to pozmieniać.
Docking granted.
Bo latanie teraz mnie irytuje. Tylko teraz pytanie, czy to jest wina silnika bojowego, czy nie, manewrów prawdopodobnie. Jest to pozmieniane teraz. Takie manewry i wszystko bardzo fajnie to wygląda, jak się gra na joysticku, ale jeśli gra się na myszce i na klawiaturze, jest to wkurzające. W przyszłości sobie po prostu nabędę joystick i będziemy po prostu grać na joysticku. O Jezu, co tu się kurde robi za błąd. No właśnie. Muszę pogarniać te parę rzeczy. Statek się po prostu <laughs> zaklinował. Dobra, musimy delikatnie odbić w takim razie. Jezu, nie miałem nigdy takiego problemu. W tym patchu sześć trzy musieli pokombinować ładnie. Dobra, i teraz delikatnie do przodu. Dobra, pff, udało się, no masakra.
Fully docked. We're pleased to welcome you aboard.
Prędkość dopalacza, dobra. Prędkość dopalacza, a my dopalacza to nie chcemy. To sześć tego i teraz tak. Odchylenie pionowe. Bojowe jest delikatnie chujowe. Dobra, my to sobie jednocześnie zrobimy tak. Skaner policyjny, skaner dalekiego zasięgu, e, komputera handlowego. Nie, w sumie to nie będziemy robić, to nie ma sensu. Tarczę zostawiamy. Nie, tarczę to my sobie zrobimy e, Rotigona, z tego względu, że chociaż... Kurde, pierun tam wie. Guardianów chyba lepsze są te tarcze. Mm. Tempo odnowienia osiem, dziesięć. osiem. O nie, u Paradianów jest lepsze. Ciekawe. Dobra, mniejsza o to. Spróbujmy zamontować to i będziemy widzieć, jak się po prostu z tym lata.
Dobra, dyszka i w sumie to by było.